Jakie są w stu procentach prawdziwe fakty, w które nie uwierzysz? Układ krwionośny, czyli tętnice, żyły i naczynia włosowate, ma łączną długość, gdyby położyć je obok siebie w prostej linii, ponad stu tysięcy kilometrów. Pewien facet, Michel Lotito, zjadł cały samolot. Tak, cały samolot. Metal, szkło, plastik, dosłownie wszystkie części. Zajęło mu to dwa lata. Mamuty żyły jeszcze w czasach, gdy budowano Wielką Piramidę. Włosy Michaela Jacksona zapaliły się dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, co było dokładnym punktem środkowym jego życia. Piła łańcuchowa została wynaleziona jako narzędzie do pomocy przy porodzie. Tak, dobrze słyszeliście, przy porodzie. Gdyby zniknęło po miliardzie ludzi z Chin i Indii, nadal byłyby one najbardziej zaludnionymi krajami na świecie. Tarantule trzymają małe żabki jako zwierzątka domowe. Pewien Australijczyk wygrał na loterii. Podczas wywiadu na żywo postanowił dla żartu kupić kolejny los. Jak możecie się domyślać, po raz kolejny wygrał główną nagrodę i to na żywo w wiadomościach. Tylko sześć osób przeżyło po zachorowaniu na wściekliznę. Śmiertelność tej choroby wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Możesz być zarażony przez cały rok bez objawów, jednak gdy już się one pojawią, to nie ma dla ciebie już ratunku. Po wystąpieniu objawów wścieklizny prawdopodobnie umrzesz w przeciągu kilku dni. Ważki przyspieszają z prędkością do czterech G i zakręcają z prędkością do dziewięciu G. Delfiny mogą zabijać, gwałcić i ranić ludzi i robią to, ale trudno uwierzyć, że zwierzę, które wygląda tak niewinnie, może cię skrzywdzić. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku niejaki MacArthur Wheeler napadł na dwa banki z bronią w ręku. Został aresztowany zaledwie kilka godzin później, ponieważ nie założył maski. Zamiast tego postanowił oblać twarz sokiem z cytryny, ponieważ przeczytał, że z soku cytrynowego można zrobić niewidzialny tusz. Zgodnie z jego logiką, dzięki temu jego twarz miała stać się niewidzialna. Podobno powiedział do jednej z kasjerek: proszę się nie martwić, mam twarz, tylko jest niewidoczna. Jedyne co zrobił, gdy go aresztowano, to westchnął z rezygnacją i powiedział: ale ja miałem na sobie sok. Jego przypadek jest wciąż opisywany w czasopismach naukowych, a dotyczy tego, że osoby o niskiej inteligencji w rzeczywistości wierzą, że są mądrzejsze od innych. Dodam, że ten facet miał czterdzieści pięć lat. Od momentu odkrycia do utraty statusu planety Pluton przebył mniej niż jedną trzecią drogi wokół Słońca. Szpieg Jean Puyol Garcia został uhonorowany najwyższym odznaczeniem za służbę zarówno przez aliantów, jak i państwa osi w czasie drugiej wojny światowej. Do tej pory żyło sto pięć miliardów ludzi. Obecnie żyje siedem przecinek dziewięć miliarda z nas. Uniwersytet Oksfordzki jest starszy niż Imperium Azteków.
Na Ziemi jest więcej drzew niż gwiazd w Drodze Mlecznej, mniej więcej dziesięciokrotnie. Tsutomu Yamaguchi był w Hiroshimie w podróży służbowej i w dniu, w którym miał wyjechać, spadła bomba atomowa. Przeżył z niewielkimi obrażeniami i wrócił do swojego domu w Nagasaki, gdzie trzy dni później poszedł do pracy. Gdy opisywał swoje przeżycia przełożonemu, spadła druga bomba, a on przeżył bez żadnych obrażeń. W końcu dożył dziewięćdziesiątki. Orki są najskuteczniejszymi drapieżnikami łosi. Dinozaury są starsze niż trawa. Każdy obrazek, który widziałeś przedstawiający je przemierzające pola, jest błędny. Większość roślin naziemnych to były paprocie lub kwitnące krzewy, a nie trawa. Pioruny mogą osiągać temperaturę pięć razy wyższą niż powierzchnia Słońca. Najgłośniejszym dźwiękiem zapisanym w historii był wybuch wulkanu Krakatau w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku. U ludzi znajdujących się nawet ponad sześćdziesiąt kilometrów od epicentrum pękła błona bębenkowa. Eksplozja stworzyła falę dźwiękową, która siedmiokrotnie okrążyła kulę ziemską i była słyszana aż w Nowym Jorku oddalonym o szesnaście tysięcy kilometrów. Przejście od mieczy z brązu do mieczy stalowych zajęło ludziom więcej czasu niż od mieczy stalowych do bomb atomowych. Wciąż jestem pod wrażeniem, że ustonogi mogą zadawać ciosy z siłą pocisku kalibru dwadzieścia dwa. Rekiny są starsze od drzew. Podziel się swoimi nieprawdopodobnymi faktami w komentarzu. A jeśli chcesz więcej tego typu odcinków, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i suba wraz z dzwoneczkiem. Dzięki, cześć.